Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem DuszGrom i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Men of Valor. Także kontynuujemy rozgrywkę, a naszym zadaniem jest znaleźć zaginioną kolumnę wsparcia pancernego. Także chłopaki, idziemy na bój. O, Kitajce lecą! Już mnie trafili!
Ogień osłonowy, ruszamy, szefie!
Ruszamy, ruszamy.
Ich ołowie!
Znaczy, nawet nie ruszamy.
Ogień osłonowy, ruszamy, szefie! Gnojku!
Mnie ktoś trafił.
Ogień osłonowy! Czy ci goście nie wiedzą, kiedy skończyć?
Oczywiście blokada przez sojusznika. Zawsze tak jest w takich grach. Dobra. O kurde, przez pola idą. Rolnicy atakują. Minusem w tej grze jest to, że trzeba samemu ładować.
Ogień osłonowy!
To jest trochę utrudniający problem.
Ogień osłonowy, ruszamy, szefie!
Biegnie! Strzelajcie, panowie!
Ogień osłonowy! Dawać!
Ogień osłonowy dawać! Dajemy! Co tak, przeładować. <clears throat> Chałupki palą, chałupy lecą tu.
Rozwalić gnojków!
Trafili mnie. I idzie cała kolumna. A jednego nie mogę trafić. Kolumna znaleziona, fajnie. O!
Dowództwo, tu czerwony pies 4. Zlokalizowaliśmy kolumnę. Są pod ciężkim ostrzałem.
No fajnie, czołg zniszczyli.
Odbiór! Chryste, co za rzeź!
No, ciekawie. Dobra, i wy idźcie z przodu. Ja w poprzedniej misji się namęczyłem. Teraz wasza kolej.
Kurwa, nie chcę! Umieram
Musimy wyeliminować wroga.
Jestem gotowy.
No panowie, postarajcie się, no. No co wy robicie? Uuu, M60. No dzięki panowie. Pół życia przez was straciłem.
A musimy strzelać bunkier. Spoko, tylko jest problem natury takiej, że ma mało hapetów. Dobra, przeszukajmy zwłoki. O, co to mi dało? O! No dobra, trochę jest tych hapetków.
Ruszać! Kryjcie mi tyły!
Jak wygląda sytuacja?
Sytuacja wygląda tak, że dostajemy po dupach. Rzutki mają snajperów pośród drzew.
Ja nie mogę.
Siedzą też okopani w bunkrze na linii drzew.
Trafili mnie.
Szanowni Państwo, Shepard spoczął na mnie smutny obowiązek powiadomienia Państwa, iż Państwa syn starszy szeregowy.
O, ja cię kręcę, lejcie mi wódki w szklance. Utopię smutki. Dobra. Nie no, kolego, no, nie zaczynaj tak grubo. Dobra, czyli musimy od nowa zacząć. Kitajcie jeden. Cia, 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 cia. Cia, cia, cia. I my. Myk, myk, myk. To go nie możecie trafić. Oj, panowie, panowie. 5 na 1, to mamy łysego. Trafiamy. I to równo. Koleżka biegnie. Co on tu robi? A, przez płot sobie przeskakuje. Się wydurnia tu kolega. A masz. Ładowanko. Pepeszka.
Tam są!
Dowództwo, tu czerwony 4. Zlokalizowaliśmy kolumnę. Są pod ciężkim ostrzałem. Odbiór. Chryste, co za rzeź!
O, nie. Nie jestem gotowy.
Strzelamy? Czemu ty nie strzelasz, kolego, przede mną?
Nie mogę tak umrzeć.
Się zastanawiasz?
Kurwa, nie chcę!
Panowie, nie przeklinajcie aż tak. <laughs>
O,
No ja bym wziął ten M60. Jeszcze jak. Dobra. I teraz musimy to ostrzelać dokładnie. To idźcie, zajmijcie.
Jak wygląda sytuacja?
Sytuacja wygląda tak, że dostajemy po dupach. Rzutki mają snajperów pośród drzew. Siedzą też okopani w bunkrze na linii drzew. Ostrzeliwaliśmy ich ostro, ale nie udało się ich wykurzyć.
Zobaczymy, co da się zrobić.
O, nie. Nie jestem gotowy.
Dokopmy komuś, gnojku!
Oni coś o snajperach gadali.
Ognia!
Czy wy ich nie widzicie?
Ogień osłonowy, ruszamy się! Tam macie! Ogień osłonowy, ruszamy się!
Dobra,
Nie jestem gotowy.
Będzie ciężko. <laughs> Od razu mówię.
Wezwij Zulu, stary!
Dorwał mnie.
Wezwij ich!
No cóż, bywa i tak.
Szanowni Państwo, Shepard, spoczął na mnie smutny obowiązek powiadomienia Państwa, iż Państwa syn, starszy szeregowy Dean Shepard, ASN 98931357.
Starszy szeregowy.
Masz! Odłam się! Ogień osłonowy! Patrzcie!
Kurwa!
Ogień osłonowy!
Sporo ich tu jest.
Jeśli się poruszy,
Co się stało? To jak tam się dostać teraz? To nie problem.
Szanowni Państwo, Shepard spoczął na mnie smutny obowiązek powiadomienia.
Jeszcze raz.
Roznoszą nam nasz sprzęt! Poczęstujcie ich ognia!
V. No idźcie.
Poruczniku!
O cholera!
Kurwa nie!
Szlag by to! Sanitariusz! O Jezu Chryste! Sanitariusz!
Musimy wycofać się do drogi, ludzie! Pędzi wiatry są w drodze!
Dawać, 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 dawać!
To się wycofujemy. I będzie zakończenie chyba tej misji. Albo kontynuacja. Zaraz zobaczymy. Chłopaki tam wracają jeszcze. Nie się kapitana. Znaczy dowódcę.
Trzymaj się, Zuk! Jest dobrze, stary. To tylko rana za 1 000 000 dolców.
Co z London?
<laughs> Wracasz do domu.
Dajcie tu sanitariusza!
Nie pieprz!
Smut.
Szybko, cholera!
Wiem, że to poważne. Widziałem takie rany.
Sanitariusz! Sanitariusz!
Rany. Cholera. Umieram.
Trzymaj się, stary, trzymaj się. Wezwaliśmy Zulu.
Kurwa! To nie do wiary.
Wybierzemy cię stąd.
Shepard, mam list. Jest w mojej kieszeni. Weź go. Nie chcę go pokrwawić. Oddaj go mojej córeczce. Dobrze się dziś spisaliśmy, panowie. Dobrze się spisaliśmy. Dobrze się.
Już po nim. To się nie dzieje naprawdę. To niemożliwe. Zdobyliśmy ten bunkier. Mieliśmy go. Jak to się mogło stać?
O, skurwysyny! O, zabiję was wszystkich! O, w mordę! O Boże, dlaczego?
Hej, on nie żyje, ale my tak. Reszta żyje i nie zapomnimy o nim, stary.
Smutne zakończenie misji. Ten dowódca zmarł. Nie przeżył postrzału.
Jimmy, wiem, że od kiedy tu jestem, nie pisałem do ciebie zbyt często, ale domyślam się, że mama i tata informują cię o wszystkim. Pewnie męczy cię to, że wciąż o mnie mówią, więc postanowiłem napisać bezpośrednio do ciebie. Pewnie słyszałeś w telewizji, że stoczyliśmy pierwszą poważną potyczkę z Wietkongiem. Nie uwierzysz, jakie tunele ryją te gnojki. Musieliśmy zdobyć wzgórze, które było ich pełne. Artyleria zryła całe wzgórze, ale i tak musieliśmy walczyć o każdy jego centymetr. Wszyscy bardzo się baliśmy, ale większość moich znajomych wyszła z tego cało. Poza naszym porucznikiem, Zukiem. Dostał w pierś i zginął na miejscu. Jimmy, nie wiesz, jakie to uczucie widzieć śmierć bliskiego przyjaciela. Zuk zawsze o nas dbał i wszystkich traktował jak Marines, niezależnie od koloru skóry. Kiedyś przez pół kilometra niósł poległego żołnierza na własnych ramionach, będąc jednocześnie pod ostrzałem. Po jego śmierci wszystko wydaje się inne. Musimy na siebie uważać. Mówię ci to, bo słyszałem, że masz jakieś kłopoty w domu. Cokolwiek robisz, chętnie się z tobą zamienię, braciszku. Mama i tata mają wystarczająco dużo zmartwień i nie potrzebują, żebyś im dokładał. Opanuj się, bo skończysz w więzieniu albo gorzej. Możesz trafić tutaj. Twój brat.
Także tu mieliśmy list głównego bohatera Tina do jego brata Jamie'ego. Klasycznie statystyka misji. Takie podsumowanko i będzie kolejna.
W miarę jak wojna toczyła się w latach 1966-67, siły Wietkongu opracowały nową taktykę mającą zniwelować amerykańską przewagę technologiczną. Amerykanie wykorzystywali śmigłowce do patrolowania rozległych obszarów i szybkiego reagowania na działania nieprzyjaciela. Dlatego Wietnamczycy przeprowadzali niespodziewane ataki i zasadzki na słabsze jednostki USA, po czym znikali w dżungli, zanim zaatakowani otrzymali wsparcie. Bazy wzdłuż szlaku Ho Chi Minha w sąsiednich Laosie i Kambodży umożliwiały siłom Wietkongu wycofanie się na teren, na który nie mogły wejść wojska amerykańskie.
Siły amerykańskie ściśle współpracowały z Armią Republiki Wietnamu w celu znalezienia i zniszczenia baz Wietkongu i ich składów zaopatrzenia oraz w celu obrony terenów wiejskich przed wpływami komunistycznych powstańców. Amerykanie są doradcami i pomocnikami Armii Republiki Wietnamu, szczególnie w rejonie najcięższych starć na północ od Saigonu, nazywanym strefą wojny C lub Żelaznym Trójkątem. Seria operacji nazwanych Attleboro i Cedar Falls miała na celu oczyścić okolice z partyzantów. To zadanie utrudniały sieci tuneli pokrywające cały teren. Wykopali je i doskonale zamaskowali żołnierze Wietkongu. Były to zarówno zwykłe dziury w ziemi, jak i podziemne magazyny, jak i całe bazy z własnymi szpitalami, fabrykami amunicji i drukarniami. Ukryte na tyle głęboko, by nie mogło uszkodzić ich nic poza największymi amerykańskimi bombami. Tunele te umożliwiały Wietnamczykom ukrycie się do chwili odejścia Amerykanów, a następnie powrót na powierzchnię w pełnej gotowości bojowej.
Kochana mamo, ja i Pat Hodges parę dni temu byliśmy w Saigonie. Nasi kumple Hoss, Greaser i Smooth przenoszą się do Khe Sanh. Ja i Hodges dostaliśmy tymczasowy przydział do pracy z jednostkami południowego Wietnamu, działającymi w rejonie stolicy. Hodges jest dobrym tłumaczem i umie posługiwać się radiem. Ja mam nauczyć tubylców, jak skutecznie walczyć z Wietkongiem. Chyba ktoś zwrócił uwagę na to, co robiliśmy pod Da Nang. Armia stosuje nową taktykę walki, wykorzystującą wiele śmigłowców. I chyba chcą sprawdzić, jak poradzą sobie z nią Marines. Ja tylko wykonuję rozkazy. Faceci z Erwin są twardzielami. Jeszcze nie widziałem ich w akcji, ale trenują jak zawodowcy i większość z nich naprawdę nie cierpi Wietkongu. Są o wiele niżsi od przeciętnego Marine i chyba wcześniej nie widzieli zbyt wielu murzynów, bo zawsze wydają się zaskoczeni moim widokiem. Zrozumienie tego, co mówią, może być trudne, ale z pomocą Peta na pewno dam sobie radę. Ciężko mi było zostawić chłopaków w Da Nang, ale za rok znowu się spotkamy. Chyba że wojna się skończy i spotkamy się w domu. Mimo wszystko brakuje mi tutaj Zuka. Mam nadzieję, że Jimmy nabiera formy. Przekażcie, żeby do mnie napisał w wolnej chwili. Kocham.
No to kolejna misja. Dotrzyj przed konwojem na miejsce zasadzki. Będzie ciekawie.
Ê, anh có thể hỏi sát phạt giùm tôi được không?
Hỏi cái gì?
Tại sao Mỹ đen phải đánh giặc làm chi? Nếu sau khi về tới nước Mỹ cũng không phải là công dân Mỹ.
Szef chce wiedzieć, dlaczego czarny Marine miałby walczyć na tej wojnie, skoro po powrocie do domu nie jest nawet pełnoprawnym obywatelem swojego kraju. Nikogo to nie zastanawia? Ci goście chyba naprawdę czytają gazety.
Hình như có bay. Có trình bay.
À, chịu rồi. Chịu rồi.
Nó đầu hàng rồi kìa.
À, chịu rồi.
Phục kích.
Szlak by to!
Chịu rồi.
Uważajcie na snajperów na flankach!
Ngồi xuống.
Chúng ma. Giết hết tụi nó.
Dojebać im! Dojebać im!
Lên xuống, xuống đi, rút đi.
Mẹ nó, má mày!
Zdychaj, gnoju!
Đủ má.
Okej.
Częstujcie im ołowiem!
No i zostali poczęstowani ołowiem. Jak ty to chciałeś, gościu? No to co? Trzeba dalej iść. A będzie ich więcej. Niestety.
Họ đâu? Cho nó chết.
Dalej tym gorzej będzie.
Lên xuống, trốn đi, rút đi.
Granaty, padnij!
Ci granaty. Okej.
Zniszczyłem parę dobrych gaci.
Para gaci została zniszczona. Ale my... Tutaj? Nie. To gdzie my musimy iść? To jakaś ścieżka musi być. Niby coś tu pokazuje, żeby iść prosto, ale tutaj nic nie ma. A, tu jest droga, dobra.
Đi tiến lên.
Okej, mamy go. Ładowanko.
Dobrze.
Musimy nadrobić trochę czasu. Musimy pobiec na miejsce zasadzki. Ruszajmy!
No to musimy szybko biegać. Musimy szybko pobiegać trochę. Ohoho. Kolego, ale to nie do mnie.
Ogień osłonowy, ruszamy, Shepard! Kurwa, uwaga na plecy! Dajcie zasłonę dymną! Jeśli tu zostaniemy, będziemy mieć przejebane.
Potężny opór przeciwnika.
Szanowni Państwo, Shepard, to jeden z najtrudniejszych.
No to jeszcze raz musimy.
Szlak by to! Uważajcie na snajperów na flankach!
Tiến lên đi, mở lên! Diệt chúng lên! Giết lên! Lên, lên, lên!
Ach, nie udało się.
Nie jestem na to przygotowany.
No to jeszcze raz. Starszy szeregowy.
Szanowni Państwo, Shepard.
Szlak by to! Uważajcie na snajperów na flankach!
Dojebać ich! Tiến lên đi, lên lên!
Dobra, trochę się podleczyłem.
Bắn ra đi, tiếp đi, đi đi! À, má mày! À!
Tiến lên đi, lên lên!
To gdzie oni strzelali? Nie udało się. Jeszcze raz.
Szanowni Państwo, Shepard.
Gdzieś teraz trochę trudniej się gra. Dużo przeciwników jest. I też mało miejsca, żeby tak się ukryć.
Szlak by to! Uważajcie na snajperów na flankach!
Tiến lên đi, lên lên!
Tiến lên đi, mở lên! Lên xuống, xuống đi, xuống đi!
Tiến lên đi, lên lên!
Tiến lên đi, mở lên! Bắt khâu sẽ giải phóng chúng ta!
I trafieni.
Zdychaj, gnoju! Dojebać im! Dojebać im!
Dobra. Musimy iść dalej. Taka nasza misja.
Nó bị thương rồi, chạy theo nó đi.
Zdychaj, gnoju!
Khi nào nó bị thương, mình vào giết nó.
Trafieni.
Zdychaj, gnoju!
Nie zdążyłem dobiec.
Szanowni Państwo, Shepard to jeden z najtrudniejszych.
Szlak by to! Uważajcie na snajperów na flankach!
Tiến lên đi, lên lên.
Dojebać ich!
Tiến lên đi, lên lên. Bắn vào đầu cho nó chết.
Trzeba się trochę podleczyć.
Tiến lên đi, mở lên.
Granaty!
Mẹ nó.
Granaty!
No i elegancja Francja.
Nằm xuống, trốn đi, vô đi.
Zabić wszystkich! Dojebać im!
Chapatki podładowane.
Giết hết tụi nó, bắt không sẽ giải phóng chúng ta.
Pierdol się, GI!
Yeah! Tao sắp xỉu rồi. Tao không cảm giác cái gì nữa.
Jakiś granat tam został rzucony. Na szczęście już wybuchł. Co, ktoś tu jest?
Tao sắp xỉu rồi. Tao không cảm giác cái gì nữa. Tiến lên đi, mở lên.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Trafione. I to tak właśnie wygląda. Jak przeładować, pójść dalej.
Musimy nadrobić trochę czasu. Musimy pobiec na miejsce zasadzki. Ruszajmy!
To nie będzie takie łatwe.
Bắn vô đầu hết vô ngực, bắn cho nó chết.
Ach, znowu.
Szanowni Państwo Shepard, to jeden z najtrudniejszych.
Szlak!
Dobra, ale to już zakończę w następnym odcinku, także dzięki, że oglądacie i widzimy się w kolejnym. Cześć!